Ten film powstał dzięki wsparciu naszych patronów na Patronite i YouTube. Dziękujemy! Halo, halo, cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym materiale na naszym kanale. To, co widzicie za moimi plecami, to jest jedno z wyliczeń modelu E C M W F na dwudziestego czerwca. On przedstawia wypieranie bardzo gorącej masy powietrza, która temperaturę może mieć nad Polską trzydzieści pięć stopni Celsjusza, bagatela, przez zdecydowanie chłodniejszą na zachodzie, gdzie temperatura byłaby rzędu dwudziestu stopni Celsjusza. Gdyby to faktycznie miało miejsce, mielibyśmy hmm, rozpierdolnik. Tak mówią w niektórych językach na to, co by się działo, czyli bardzo silne, bardzo niebezpieczne, niszczycielskie burze. Na szczęście to jest daleki termin, nie musi się to sprawdzać, ale musimy też na to zwracać uwagę. Natomiast to, co widzimy za moimi plecami, to piękna podwójna tęcza, którą wykonał, której zdjęcie wykonał pan Witold Ochał. Gratuluję zdobyczy, bo zdjęcie jest fantastyczne. Więcej zdjęć na meteoprognoza kropka p l na Twitterze. Natomiast my przechodzimy dalej do waszych raportów. Lej kondensacyjny pojawił się ostatniego dnia, czyli pojawił się we wtorek nad Polską, jak miejscowość Opatkowice. Niby komórka konwekcyjna wcale nie taka duża, a zobaczcie, co się pojawiło. Piękne zdjęcie, gratuluję zdobyczy. Też bardzo istotne informacje są takie, że już teraz można obserwować nad Polską obłoki srebrzyste. Oczywiście muszą być spełnione pewne parametry, żeby one były widoczne, ale już mamy na nie porę, więc warto zerkać na niebo, bo lokalnie i czasami której, którejś wieczorem lub nocy mogą się oczywiście pojawić. Tu się pojawiły dosyć nisko, ale już są. Pan Dawid Chmiel z miejscowości Kamionka w Wielkopolsce wykonał to zdjęcie. Gratuluję zdobyczy. Tu natomiast obłoki srebrzyste widoczne były z Adamowa, z okolic Kutna. Godzina dwudziesta trzecia dziesięć, godzina wykonania, również piękne zdjęcie. Gratuluję zdobyczy. A ja przechodzę do zdjęcia satelitarnego, do sytuacji pogodowej, jaka będzie w środę. Co my tutaj widzimy? Widzimy nadal w Europie Centralnej niże niż nad Półwyspem Skandynawskim. Widzimy niż nad Zatoką Genueńską, który przemieszcza się już w kierunku Morza Adriatyckiego i następnie będzie kierował się powoli w kierunku Polski. Zachmurzenie z tego niżu oczywiście już do Polski dociera, więc w Polsce południowej, południowo-zachodniej lokalnie również występują opady. Tutaj znów nam się zintensyfikował niż, który w ostatnich dniach przynosił nam też w Polsce pogodę, no taką niezbyt ciekawą. Natomiast tu będą intensywne burze na pograniczu rumuńsko-bułgarskim, będą intensywne, niebezpieczne burze i Estofex wydał trzeci stopień zagrożenia dla tych właśnie obszarów, więc tu, jeżeli ktoś jest na wakacjach, musi bardzo mocno uważać. Wyżej, daleko za moimi plecami, czyli nad Rosją oraz nad Azorami.
Cóż dalej? Jeśli chodzi o nas, to tak jak wspominałem, w Polsce zachmurzenie największe w Polsce południowo-wschodniej, południowo-zachodniej i południowej i tu lokalnie pada deszcz. Pada deszcz przede wszystkim w województwie opolskim, w województwie śląskim. Dosyć intensywnie pada na południowym zachodzie województwa małopolskiego. Ta strefa kieruje się z południowego zachodu w kierunku północno-wschodnim, więc tutaj tych opadów będzie trochę więcej. No i dziś w środę ten niż z nad Genui powolutku, powolutku będzie kierował się w stronę Polski, ale u nas nad Polską nadal jeszcze klin wysokiego ciśnienia, to ciśnienie będzie wyższe. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie, żebym wam to ciśnienie dla Polski podawał dla danego dnia, żeby tutaj na razie nie podaję, żeby tego natłoku informacji nie było zbyt dużego, ale oczywiście mogę to zmienić. Niże oczywiście nad Grecją, niże też na zachód od naszych granic, wyżej nad Wielką Brytanią, Europą Zachodnią. To powoduje, że niestety z północy spływa do nas chłodne powietrze i to bardzo mocno, więc to dziś odczuwamy. Temperatury maksymalne nie przekroczą dwudziestu stopni Celsjusza, a ewentualnie lokalnie dwadzieścia jeden stopni Celsjusza. Jest bardzo chłodno w całej Europie Zachodniej, centralnej, wschodniej, północnej. Ciepłe powietrze jest wyparte daleko poza nasze granice i tak jak wspominałem, Bułgaria, Rumunia, tutaj jest, będzie duże zamieszanie w pogodzie, ponieważ jest front i tam będzie wypieranie tej ciepłej masy powietrza. Jeśli chodzi natomiast o nas, jeśli chodzi o Polskę, no to tutaj przede wszystkim mamy ostrzeżenie przed silnym wiatrem nad morzem. Tam może wiać do sześćdziesięciu bądź siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. No i mamy przede wszystkim prognozę burzową dla północnego zachodu, czyli województwo zachodniopomorskie, pomorskie, północny zachód województwa warmińsko-mazurskiego. Tu mamy jeszcze ostrzeżenie burzowe. Właśnie te burze mogą występować i zobaczmy, jak to może wyglądać. Te burze związane będą z konwekcją, która się uruchomi przede wszystkim na całym północnym zachodzie i zachodzie Polski, przy czym największe szanse na to, że gdziekolwiek zagrzmi, będzie właśnie w województwie zachodniopomorskim i pomorskim. Burze tam występujące nie powinny być silne, powinny być krótkotrwałe, ale mogą być bardzo fotogeniczne, więc warto wziąć to pod uwagę i obserwować. Na północnym wschodzie zachmurzenie duże do całkowitego po południu i wieczorem, ale bez opadów. Natomiast na południu strefa opadowa, którą widzieliście w ostatnich wyliczeniach i w ostatnich minutach tego programu, przemieszcza się w kierunku północno-wschodnim, więc tam będzie po prostu padać. Temperatury maksymalne w środę do dwudziestu stopni Celsjusza w Polsce południowo-wschodniej i to tyle. osiem stopni Celsjusza na południu województwa małopolskiego, szczególnie tam, gdzie będzie padał deszcz, trzynaście czternaście stopni Celsjusza w województwach północno-zachodnich. Chłodno, chłodno.
i lokalnie mocniej powieje, ale tylko lokalnie, nad morzem, tam do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę powiać może. Również jak będą przemieszczały się komórki konwekcyjne i burze, to również do sześćdziesięciu kilometrów może powiać wiatr. Na pozostałym obszarze od dwudziestu do trzydziestu kilometrów na godzinę. W związku z tym ja wyrysowałem również mapę dla środy, dla, na cały dzień. Słabe, ale jednak ostrzeżenie na wybrzeżu przed porywami wiatru do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Ci, te osoby, które tam mieszkają, lokalsi raczej są do tego przyzwyczajeni, ale czasami są różne projekty robione, więc te sześćdziesiąt to może być przydużo. Moi drodzy, padać będzie całkiem niedużo. Na północnym zachodzie w związku z przemieszczaniem tych komórek konwekcyjnych może spaść do pięciu do siedmiu milimetrów. Tu na południu, czyli województwo małopolskie, województwo śląskie, do dziesięciu do piętnastu milimetrów, więc opadów wcale jakoś dużo nie będzie. No i cóż, kolejne dni, kolejne dni pod znakiem wzrostu temperatury, zmiany cyrkulacji, zmiany ustawienia ośrodków barycznych. Zanim to nastąpi, mamy jeszcze dwa trzy dni chłodu, e, chłodu, no tych niższych temperatur, temperatur na poziomie dwadzieścia dwadzieścia jeden stopni Celsjusza maksymalnie. Potem jednak z dnia na dzień te temperatury będą rosły. Widać to już dobrze w weekend. W weekend poczujemy wzrost tych temperatur. Niezbyt mocny, ale jednak. Delikatne załamanie i spadek temperatur w niedzielę. Będzie prawdopodobnie front przechodził nad Polską. Niezbyt aktywny, ale burze wraz z opadami deszczu mogą się pojawić. Potem znów ocieplenie i to już ocieplenie niebagatelne. Powyżej trzydziestu trzech stopni Celsjusza nadal te wyliczenia są widoczne. Sprawdźmy dlaczego. Tutaj tym razem posłużę się innymi mapami, posłużę się mapami na wysokości pięciuset hektopaskali. No i widzimy tutaj, co się dzieje w, w te, na tych mapach geopotencjału. Mamy falę, po której będzie docierało do nas coraz cieplejsze powietrze. Już w niedzielę jest to widoczne, tylko jeszcze dosyć słabo te powietrze raczej będzie tutaj wędrowało sobie powoli w kierunku północnym, południowe Niemcy, nasi południowi sąsiedzi. Do nas już to ciepłe powietrze zacznie mocniej spływać, ale jeszcze to nie będzie to, co w kolejnych dniach, bo już we wtorek zauważymy bardzo mocne, intensywne wręcz ocieplenie. Jak widzimy, tutaj już mamy otwartą drogę bardzo ciepłego, wręcz gorącego powietrza do napływu przede wszystkim nad Polskę zachodnią, centralną i wschodnią. Tu już zdecydowanie mocna, Otwarta droga właśnie dla tych wysokich temperatur, dla tego powietrza z południa, z nad Morza Śródziemnego. Chłodne powietrze będzie spływało, ale będzie spływało daleko poza naszymi granicami, nad morzem, nad Oceanem Atlantyckim przede wszystkim. Tam, więc Europa Środkowa będzie skąpana w wysokich temperaturach. Wróćmy na troszkę niższy pułap, wróćmy na pułap tu raczej taki bardziej przygruntowy, no i zacznijmy od środy, dziewiętnastego czerwca. Sprawdźmy, co tu się będzie działo. Modele tutaj są już coraz bardziej zgodne i nadal utrzymują ten scenariusz. Scenariusz, w którym niże znajdować się będą na zachód od naszych granic, przede wszystkim nad Wyspami Brytyjskimi, ale bądź niestety będzie to niż wielocentryczny, więc będzie kilka centrów tego układu. Natomiast po wschodniej stronie będziemy mieli umocniony wyż. Ten wyż będzie bardzo wolno przemieszczał się w kierunku południowym, ale bardzo wolno. To spowoduje, że my będziemy po części pod wpływem e, niżów i pod wpływem wyżów. Taka standardowa troszkę już dla nas sytuacja, która też powoduje intensywny napływ ciepłego powietrza z południa. I intensywny jest tutaj bardzo dobrym słowem. Chłód będzie spływał sobie nad Oceanem Atlantyckim, będzie docierał do Hiszpanii i Francji. I znów taka zależność. W Polsce, w Europie Środkowej bardzo gorąco, natomiast w Europie Zachodniej chłodno. piętnaście, siedemnaście, osiemnaście stopni Celsjusza, Portugalia, Hiszpania i Francja. Ale zobaczcie, centralna Europa z bardzo wysokimi temperaturami. No i sprawdźmy, jak wyglądają najnowsze wyliczenia modeli numerycznych. Zacznijmy od modelu E C M W F. Nadal utrzymane jest trzydzieści pięć stopni Celsjusza. Województwo lubuskie, województwo dolnośląskie, wielkopolskie, opolskie, łódzkie trzydzieści trzy do trzydziestu pięciu stopni Celsjusza. Im dalej na wschód i na północ, tym te temperatury będą niższe, ale nadal będzie to powyżej trzydziestu stopni Celsjusza. To jest dziewiętnasty czerwiec. Na wybrzeżu wiadomo chłodniej, ale przyjemne dwadzieścia trzy do dwudziestu pięciu stopni Celsjusza. Więc tu powiem Wam szczerze, temperatury całkiem wysokie. Natomiast tu mamy jeszcze model G F S. Sprawdźmy. Model G F S pokazuje podobnie. Nie mamy krótkoterminowych wyliczeń modeli, bo to jeszcze za daleki termin, ale średnioterminowe są tutaj bardzo zgodne. W przypadku modelu G F S również trzydzieści cztery do trzydziestu pięciu stopni Celsjusza w Polsce Zachodniej, w Polsce Centralnej i po części również w Polsce Południowej. Na pozostałym obszarze powyżej trzydziestu stopni Celsjusza, na wybrzeżu dwadzieścia do dwudziestu dwóch stopni Celsjusza. Lecimy dalej, lecimy z kolejnym dniem.
Czwartek. Nie zmieniłem chyba napisu. Czwartek. Chodzi o dwudziestego czerwca, czyli dzień później. dziewiętnastego skok temperatur, bardzo wysokie temperatury. dwudziestego być może wypieranie tej gorącej masy powietrza. I to jest zła informacja już. Wiadomo, fale upałów mają to do siebie, że potem jest wypieranie tej ciepłej masy powietrza przez chłodniejszą, burze lokalnie niebezpieczne. I na tą chwilę szczególnie model E C M W F prognozuje, rysuje bardzo niebezpieczną sytuację burzową, bardzo niebezpieczny incydent burzowy. Dlaczego? Dlatego, bo jeden z tych niżów wędrowałby sobie w kierunku wschodnim, między innymi przez Polskę. I dwudziestego czerwca według tych wyliczeń nastąpiłoby bardzo intensywne wypieranie tej gorącej masy powietrza, która nadal napływałaby z południa, tylko że jej wektor zmieniłby się bardziej na wschodni z racji wyżu znajdującego się nad Morzem Czarnym oraz niżu znajdującego się nad Polską. Tu raczej kierunek wschodni. Natomiast od zachodu napływałoby mocno chłodne powietrze, wypierając właśnie to ciepłe. Zobaczcie, według modelu E C M W F, jaka różnica temperatur byłaby między Polską wschodnią a zachodnią. Na zachodzie, za frontem atmosferycznym osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia dwa stopnie Celsjusza. Przed frontem atmosferycznym trzydzieści pięć stopni Celsjusza. Mam nadzieję, że ten scenariusz się nie sprawdzi. To jest daleki termin, ale ten termin przypomina trochę dwa tysiące siedemnasty rok i to, co się wtedy działo. Też mieliśmy taką różnicę temperatur, też mieliśmy bardzo wolno przemieszczający się front atmosferyczny i niż, który jeszcze potęgował niebezpieczne zjawiska. Co się wtedy działo, mówić nie, nie muszę, każdy wie, co się w dwa tysiące siedemnastym roku działo. Tak jak mówię, daleki termin, ale musimy to obserwować, tym bardziej, że model G F S również widzi wypieranie tej masy powietrza przez zdecydowanie chłodniejszą. Tylko on widzi dzień wcześniej, on widzi dziewiętnastego czerwca. Wtedy to nad Polską zachodnią dwadzieścia dwa do dwudziestu czterech stopni Celsjusza, nad Polską wschodnią trzydzieści cztery do trzydziestu pięciu stopni Celsjusza. Niezbyt bezpieczny scenariusz, niedobry scenariusz. Musimy tutaj to obserwować. Mam nadzieję, że to będzie skorygowane. Natomiast oczywiście w ramach jeszcze takiej ciekawostki Wam o tym wspominam. No i tutaj jeszcze widzimy model E C M W F i prognozowana pogoda właśnie na dwudziestego czerwca i burze, intensywne, niebezpieczne burze, superkomórki burzowe i układy burzowe wędrowałyby z kierunku zachodniego w kierunku wschodnim, dlatego, bo w tych wyliczeniach widzimy to wypieranie tych mas powietrza w dzień, czyli wtedy, kiedy różnica tych temperatur byłaby największa. Energia potencjalna dostępna drogą konwekcyjną szaleje na tych wyliczeniach, ale tak jak mówię, dalekie wyliczenia w ramach ciekawostki na razie tylko wspominam.
Moi drodzy, musimy tutaj, że tak powiem, tego pilnować. Ja życzę Wam dobrego dnia. Widzimy się w kolejnym materiale. Pozdrawiam serdecznie. A, napiszcie w komentarzu, o czym mam nagrać kolejny odcinek. To może nagram. Pozdrawiam.